Cześć, hej, witajcie, ja jestem LeSnY i tak na wstępie macie konkursik na włoski rysunkowe. Żeby je wygrać, jedyne co musicie zrobić, to zostawić subka na kanale, komentarz ze swoim nickiem oraz łapkę pod tym filmem. Wyniki będą w kolejnym odcinku, a teraz zapraszam do oglądania. W czwartek na Movie Star Planet pojawiły się w Klinice Piękna oczka z pakietu Husky z dwa tysiące dwudziestego roku na męskich kontach, tak. Większość osób myślała, że modzi po prostu to dodali do właśnie Kliniki Piękna, bo jak wiemy, moderacja słynie z takich dziwnych akcji, ale okazało się, że był to błąd, dlatego że jak widzicie, ja już ich nie mam w Klinice Piękna na przykład. I o tym powiedziała mi moja dziewczyna Marta, jak i Infernum. Infernum zakupiła ogólnie te oczka, ale powiedziała, że znikły jej, tak, znikły jej oczka z szafy, ale te, które ma na sobie, to jej zostały po prostu, bo kupiła dwie pary. Jak widzicie, ja już ich nie mogę zakupić, bo był to błąd. I był to błąd prawdopodobnie spowodowany tym, że modzi majstrowali coś przy tygodniach unikatów. Nie jest to oczywiście potwierdzone w stu procentach, ale kiedy Infernum o tym mi powiedziała, w sensie tą teorię o tygodniach Unii, to wydało mi się to mega sensowne i teraz powrót do przeszłości LeSnY przedstawi wam historię unikatów i dlaczego uważam to za właśnie taki przeciek tygodnia unikatów, który ma się pojawić we wrześniu, więc tygodnie unikatów są od dwa tysiące trzynastego roku na Movie Star Planet i w dwa tysiące trzynastym roku był tylko jeden tydzień unikatów, był on w listopadzie, no i na nim nie pojawiło się nic ciekawego, wtedy jeszcze Movie Star Planet raczkowało oczywiście, więc zbytnio też nie miało się co tam pojawić. W dwa tysiące czternastym i dwa tysiące piętnastym roku było po jednym tygodniu unikatów i w obu rokach, obu rokach? Chyba się tak nie mówi, były one we wrześniu. I wrzesień właśnie będzie pojawiać się w każdym kolejnym roku od dwa tysiące trzynastego do dwa tysiące dziewiętnastego. No i jeżeli was to nie interesuje, to możecie sobie przewinąć, ale teraz przedstawię wam historię tygodni unikatów, jakie ciekawe unii się pojawiały na nich i ogólnie jak to zniszczyło Movie Star Planet, bo nie, <laughs> bo nie oszukujmy się, unikaty trochę zniszczyły Movie Star Planet, ale w dwa tysiące czternastym roku jeszcze wtedy nic się takiego nie pojawiło na tygodniu. Były tam serduszka na nogę chociażby i te serduszka na nogę chyba pojawiały się na każdym kolejnym tygodniu Unii i były one popularne aż do dwa tysiące siedemnastego roku. Później Później modzi zaczęli dodawać coraz więcej fajnych, ym, tatuaży do sklepów, no i już tych serduszek na nogę zbytnio się nie widuje. Później w dwa tysiące piętnastym roku dodali włoski z pakietu halloweenowego, które również były w pakiecie dyniowym z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Te włoski po prostu zostały przez modów tak zniszczone. Były one w pakiecie w dwa tysiące trzynastym roku, później były na tygodniu w dwa tysiące piętnastym i później dali ten sam pakiet w dwa tysiące dziewiętnastym. Brawo, moderatorzy. Ale lecąc dalej, w dwa tysiące szesnastym roku były już dwa tygodnie unikatów. W kwietniu i we wrześniu, no już wtedy zaczynało się powoli dziać coraz to gorzej na tym M S P. Nie pojawiło się w tych latach jakoś dużo fajnych unikatów, ale dwa tysiące siedemnasty rok to był początek właśnie niszczenia tradingu na Movie Star Planet i w tym właśnie roku modzi zaczęli dodawać masowo tygodnie unikatów, bo w dwa tysiące siedemnastym roku było ich aż trzy. Był w maju, we wrześniu, jak i grudniu. I jeszcze w grudniu, kiedy modzi dodawali ten tydzień Unii, dodali również unikaty za level, co już po prostu zawrzało tak community Movie Star Planet. Oczywiście niektórzy też się tym cieszyli, ci co nie mieli zbyt wielu unikatów, ale ci co się tymi unikatami wymieniali i znali ich wartość, po prostu się załamali. I prawda jest taka, że dodanie tych unii za level było mega błędem, bo teraz gracze traktują te unikaty po prostu jak zwykłe ciuchy tak naprawdę. One nie są kompletnie nic warte. Traktują je jak ciuszki za level, no taka jest prawda. No a niestety wtedy wielu graczy zostało pokrzywdzonych, którzy kupili pakiety, bo były tam również takie unii jak koczki z Halloween, a ten pakiet Halloween bodajże był rok wcześniej, więc wow, modzi, postaraliście się w tamtych latach. W dwa tysiące osiemnastym roku były również trzy tygodnie unikatów, również mniej więcej w maju, wrześniu, jak i listopadzie lub grudniu. Dodali wtedy włosy Austra, które były warte około sto złotych, włosy Kosmo, które również były około tyle warte, włosy Candy, jak i sukienkę. Włosy Candy właśnie miałem. Miałem ich bardzo dużo par, trochę się wtedy załamałem, ale również był to rok, w którym dodali dwa pakiety, które były już wcześniej. Dodali pakiet księżycowy, który był po prostu sklejką pakietów z dwa tysiące dwunastego jak i trzynastego roku. No i później jeszcze jako wisienkę na torcie pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku dodali pakiet lodowy, który był identyczny jak w dwa tysiące trzynastym roku. Te lata wkurzyły tak graczy Movie Star Planet, że ceny unikatów zaczęły spadać. Gracze zaczęli odchodzić od Movie Star Planet, a jak nie od Movie Star Planet, to po prostu od wymian unikatami. Naprawdę, w tamtym okresie tyle osób, co odchodziło od M S P, czy to od y, gry, czy to od wymian unikatami, to jest po prostu masówka.
No i wydaje mi się, że przez to modzi się ogarnęli troszeczkę, bo w dwa tysiące dziewiętnastym roku wrócili tak jakby do korzeni, czyli tego, co było w dwa tysiące czternastym i piętnastym i dali tylko nam jeden tydzień unikatów, który pojawił się we wrześniu. Dodali tam cenne rzeczy, ale na szczęście był tylko jeden ten tydzień unikatów, a pojawiły się tam na przykład włosy Japan, włosy rockowe, no i sukienka rockowa. Było również tam kilka innych uni, takie jak okulary Pixel, które były w ogóle w dwa tysiące dwunastym roku, ale jako że był to dodatek, to nie były one tak cenne jak chociażby włoski Japan. W tym roku również dodali pakiet dyniowy, o którym wcześniej wspominałem. Był on w dwa tysiące dwunastym roku, dodali identyczny w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Graczom znów to mega się nie spodobało. Nie wiem, czy modzi się tym jakoś przejęli, ale wszystko wskazuje na to, że właśnie w dwa tysiące dwudziestym roku będzie znów tydzień unikatów we wrześniu, na którym zobaczymy również unikaty w Klinice Piękna, czyli takie jak oczy. No jak widzicie, po tej historii można wywnioskować, że w dwa tysiące dwudziestym roku tydzień unikatów również będzie tylko jeden i pojawi się on we wrześniu, bo no bo nie wiem, jaki inny mógł być powód tego, że w Klinice Piękna znalazły się oczy z pakietu. I w tym roku już również modzi zaczęli się bawić w dodawanie różnych rzeczy do Movie Star Planet, bo w sklepie ze zwierzakami znajdziemy tutaj Feniksa z pakietu feniksowego. Pakiet ten był chyba w dwa tysiące piętnastym, szesnastym roku, nie chcę wam tego teraz skłamać, więc, ym, nie zrezygnowali oni kompletnie z dodawania rzeczy z właśnie pakietów i ten Feniks jest tego dobrym przykładem. Chociaż poszli oni już po rozum do głowy, bo dali go za sto tysięcy, więc ci, co go mają z pakietu, nie będą czuć się tak poszkodowani jak na przykład, nie wiem, ci, co mieli tego reniferka z pakietu, bo on też był w pakiecie, a można go po prostu kupić za pięć tysięcy, co jest moim zdaniem żałosne. Tak samo ten flaming chyba był z pakietu Flamingo, jest za sześćset pięćdziesiąt Starcoins, więc mega słabo. Tego właśnie Feniksa dodali jakoś z miesiąc temu, więc no chyba czas dodawania rzeczy z pakietów nadszedł w tym roku. <laughs> I modzi coś tam kombinowali z tymi oczkami z pakietów w Klinice Piękna. Wydaje mi się, że to jest po prostu taki przeciek tego, co czeka nas we wrześniu na tygodniu Unii, bo ja szczerze myślałem, że oni w ogóle już nie będą robić tych tygodni Unii, ale wydaje mi się, że będą, bo od dwa tysiące trzynastego do dwa tysiące dziewiętnastego We wrześniu był tydzień unikatów i wiele wskazuje na to, że w dwa tysiące dwudziestym ten trend po prostu się utrzyma i niedługo zobaczymy tydzień unikatów, na którym mogą dodać coś cennego. A jeżeli tam pojawią się oczy z pakietu Huskiego, to moim zdaniem będzie to mega przesada, bo ten pakiet był dosłownie pół roku temu. Był on w dwa tysiące dwudziestym roku, na początku, w styczniu, więc jeżeli oni dodadzą Uni, które było pół roku temu, to to naprawdę będzie złe, ale ja jeszcze nic nie przesądzam. Chciałem po prostu z wami podzielić się tą teorią, którą Infernum mi powiedziała, bo sam uważam, że jest ona sensowna i po tym, że dodali tego Feniksa do sklepu miesiąc temu, po tym błędzie myślę, że modzi nie zrezygnowali z tygodni Unii i po prostu teraz wrócili do korzeni i będzie tydzień Unii jeden do roku, co jest i tak moim zdaniem progresem, bo wcześniej były trzy tygodnie Unii, co było słabe i wiele graczy przez to odeszło, ale o tym już wam mówiłem, więc może po prostu zakończymy ten odcinek, bo zaczynam się powtarzać. Napiszcie, co sądzicie o tej właśnie teorii, czy czeka nas tydzień unikatów we wrześniu, czy nie. Mi się wydaje, że jest to praktycznie pewne i do hejterzy wspomniecie moje słowa we wrześniu, tak. Pamiętajcie o konkursiku na włoski rysunkowe, a ja już będę się z wami żegnać, więc do zobaczenia i pa pa!